No to lecimy gdzieś nad wodę. No, już pomału się rozjaśnia. Coraz więcej widać. Cześć, witajcie gdzieś nad wodą. Jest niedziela, 3 sierpnia, godzina 5. Już jest prawie całkowicie jasno. Ja już wstępnie przygotowany. Wędkę mam rozłożoną karpiową i feder. Co do trzeciej jeszcze się zastanawiam. Pelet jest gotowy. Jak zwykle jest to mieszanka trzech peletów 2 mm z dodatkiem kukurydzy z puszki. No i od tego sobie zacznę. Szybko wrzucę to, potem zobaczę. Jeżeli chodzi o wędkowanie, to tak jak widzicie na wprost ta wyspa, której teraz dobrze nie widać. Za chwilę zobaczycie. Wyspa z grążeli, to pod tą wysepkę z grążeli będę rzucał obie wędki. No dobra, tyle. No i słuchajcie, wędka federowa gotowa. Tutaj bez niespodzianek. Zaczynam od 8 mm dumbbellsa o smaku czekoladowo-pomarańczowym. <clears throat> O kurwa. Nie popisałem się, słuchajcie. No nic, korekta na gałęzie i lecimy. O i pod sam ten tam mniej więcej będę też karmił. No słuchajcie, karpiówka gotowa. Tutaj jak widzicie kuleczka 15 o smaku brzoskwini. Ten smak tutaj się dość dobrze sprawdza. Zobaczymy, czy dzisiaj też mi się to sprawdzi. Pop-up, bo jest dno bardzo mocno zarośnięte, więc żeby chociaż coś tam wyjechało i dało mi szansę na jakiekolwiek branie. Lecimy też tam pod tą wysepkę grążeli.
Parę spombów z kukurydzą pod te grążele i będziemy czekać. No słuchajcie, pierwsza ryba dzisiaj, płotka na spławiczek. Tylko rzucam tam kukurydzę z puszki i zobaczcie, piękna, ponad 20-centymetrowa płoć. A na federze i na karpiówce można powiedzieć cisza, bo o ile, tak może nie do końca, bo miałem tam trzy takie odpuszczane brania niezacięte, być może drobnica, której się udało, że tak powiem, zluzować żyłkę na federze. Jeżeli chodzi o wędkę karpiową, no to tam jakiś tam pik, nie wiem, bardziej chyba obcierki niż branie. Ale walczę dalej. No słuchajcie, przed chwilą było atomowe branie na federze. Nie wiem, czy jeszcze mam rybę, czy już nie, ale szczerze powiem, to było, o, już po rybie. Niestety. <laughs> O, ale to było. Wow. No szkoda, szkoda. Ale piękne branie, po prostu mało kija nie wciągnęło. Aż się obudziłem. No branie przepiękne, ale no niestety ryba się nie wpięła i nie bardzo wiem, o co chodzi. Miałem dzisiaj tam ze trzy brania jeszcze na tej wędce, takie totalnie odpuszczane, ale to wiadomo, z odpuszczanymi braniami to różnie bywa. Ale to ewidentnie to był karp na 99%. No, jestem przekonany, branie przepotężne gięcie, ale rybę straciłem. No słuchajcie, druga płoć na kukurydzkę, chociaż coś. Piękna płociucha.
No i kolejna piękna płoć. Znowu na kukurydzkę, bo w sumie nie mam nic innego. I kolejna przepiękna płociucha na dwa ziarenka kukurydzy. No i właśnie w tym momencie straciłem mikrofon. Nawet o tym nie wiedząc. No i do samego końca teraz już nie mam głosu. I jak widać na załączonych obrazkach, jeszcze udało mi się dołowić parę fajnych płotek. No ale ten dzień już tak naprawdę dla mnie pomału się kończy. No niestety przez problemy z mikrofonem nagrywam tą końcówkę dla Was już w domowych warunkach. No i tak jak już widzieliście, no udało mi się dzisiaj złowić kilka fajnych płoci, ale no niestety płocie to nie był mój cel dzisiaj. Moim celem były inne ryby, no karp jakiś, leszcz, może linek, ale te ryby kompletnie dzisiaj ze mną nie współpracowały. Oczywiście nie będę narzekał, że tam tylko płotki, bo przecież pogoda była całkiem fajna, wypoczynek jak zawsze nad jeziorem, pełen luz. Tylko zabrakło tej wisienki na torcie w postaci jakiejś fajnej ryby. Także ja już dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, to łapa w górę.
A jeżeli zostawisz jeszcze suba, doceniając moją pracę, to będzie mi super miło. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do następnego razu gdzieś nad wodą. Dzięki, trzymajcie się, hej!